Cześć Wam, Tomek, Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Mam dzisiaj dla Was bardzo fajną propozycję od Mindless Longboards. Jest to Mindless Snake w trzech różnych odsłonach. Decha bardzo uniwersalna, decha w dropie, decha w twinie. Naprawdę fajny sprzęt, jeżeli szukacie czegoś na początek, a nie do końca wiecie, od czego zacząć. Dechy tutaj właśnie za mną są. Trzy różne odsłony, tak jak mówiłem, green, red oraz właśnie taka z takim karpiem na środku, to co widzicie. Dechy o długości 99 cm, szerokości 24 cm. Łożyska w tych deskach to ABEC 5, koła pomarańczowe 70 mm 80A, traki reverse kingpin 180. Dechy są konstrukcją 7 warstw klonu kanadyjskiego, także naprawdę jest to fajny, bardzo przyzwoity i dobry sprzęt. W takim setupie właśnie z tymi kołami, z tymi trakami naprawdę świetnie nada się jako pierwszy longboard, jako nawet kolejny powiedzmy longboard. Deska jest bardzo uniwersalna. Tak jak już wspominałem, w twinie, w dropie, nisko osadzona, bardzo przyjemnie będzie się na niej jeździło na dłuższych odległościach, posiada lekki flex oraz właśnie nie jest kierunkowa, tylko jest twinem, czyli wszelkie triki spokojnie będziecie mogli wykonywać bez obawy o kierunkowość deski, że wylądujecie nie w tą stronę czy cokolwiek. Łatwo będzie bardzo to właśnie wam zrobić. Do tego takie tu przedłużenia na nose i na tailu, także podbijać tą deskę też będziecie mogli ogólnie o wiele łatwiej. Naszym zdaniem świetna propozycja dla wszystkich tych, którzy zaczynają jazdę na longboardzie, nie za bardzo wiedzą, czego będą oczekiwali od longboardu, jaką jazdę by chcieli właściwie zrobić. Freestyle, lekkie zjazdy na miasto jak najbardziej oraz do dancingu czy też do pumpingu. Ta decha na mięciutkich kółeczkach świetnie się nada. Na cruising również to będzie po prostu doskonały sprzęt. Do tego bardzo fajna cena, bardzo fajna jakość. Naprawdę naszym zdaniem jedna z lepszych desek, takich właśnie początkowych, uniwersalnych na start w przystępnej cenie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos desek Snake lub innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.